W sali Centrum Użyteczności Publicznej w Ostródzie odbyła się premiera spektaklu Kamień z Ostródy w wykonaniu grupy teatralnej Dobro Wspólne. Scenariusz stworzyła Iwona Ciunelis, a za reżyserię odpowiada Krystyna Andrzejewska. Sztuka jest inspirowana legendą o kowalu Graboszu. Przygotowującym przedstawienie zależało przede wszystkim na przybliżeniu dziedzictwa lokalnego, a przy przedsięwzięciu pracowało wiele osób.
Dobrze, że z nami był z Bractwa Rycerskiego pan Tomasz Podsiadło, więc pięknie to zagrało, bo był jednocześnie konsultantem. No fantastycznie, że na Grabosza pasował nam pan Marek Ptaszyński, dlatego że i on ma takie wspaniałe dzieci, że oni całą tą techniczną sprawę tutaj Szymon nam załatwiał, natomiast jego żona jest znakomitym scenografem, robi piękne dekoracje. One tutaj były symboliczne.
Jak wiadomo, przygotowanie tego wszystkiego nie jest łatwe, jednak efekt, jaki udało się uzyskać, był niesamowity. Podczas przedsięwzięcia w rodzinnej atmosferze współpracowali aktorzy z różnych kategorii wiekowych.
Zwłaszcza, że no mamy aktorów od 6 do 80, prawda? Niemniej jednak no tak dosyć fajnie, rodzinnie to jest i tak prawdę mówiąc czasami to mi się nie chce. No mam prawo mi się nie chcieć. Ale to są tak fantastyczni ludzie, ja się chcę z nimi spotykać. A żeby się z nimi spotykać, to trzeba z nimi coś robić.
Fakt, iż udało się stworzyć tak zgraną ekipę, która pracuje w takiej atmosferze, pozwala tworzyć znakomite przedstawienia. Publiczność była pod wrażeniem przygotowanego spektaklu i nagrodziła aktorów owacją na stojąco. Po wystawionej sztuce wystąpiła kapela Ostródzianie, której występ poderwał zgromadzoną publikę. Tego typu przedsięwzięcia pozwalają poznać lokalne legendy, a przy okazji można dobrze się bawić.